Hej, dzisiaj dla Was przygotowałem nowy wygląd Pokemonów. Do tego gry wyścigowe są najpopularniejszym gatunkiem w gamingu, podobno. A na koniec pracownik Departamentu U S A od Energii postanowił zbudować w swoim urzędzie pornobota. Tu Bolko siedem, a to moje newsy. Zaczniemy od tego, na co wszyscy czekacie i liczycie, czyli zmiany w świecie Pokemonów. Ponieważ według plotek na Eksie bazujących na włamie do Game Freaka sprzed paru miesięcy, ta firma przygotowuje się do zmiany wyglądu wszystkich poksów, w tym najbardziej ikonicznych jak Charizard czy też Pikachu. Sytuacja nie jest nowa, ponieważ już kilkukrotnie przebudowano wygląd Pokemonów, ale za każdym razem fani tej gry, tego cyklu bardzo mocno płaczą i krzyczą w internecie. Do tego trzeba pamiętać o naszych kochanych furry, którzy będą musieli kupić nowe stroje, by dalej się bawić w swoje zabawy. Na koniec dnia jest to taka ciekawostka, ale powiem szczerze, że bardzo mnie interesuje z jednego prostego powodu. Charizard, Pikachu i tak dalej to są ikoniczne motywy nie tylko w grach, ale też w świecie poza grami. I bardzo mnie ciekawi, jak reklamodawcy, czy też firmy, które sprzedają merch z Pokemonami, zareagują na to, że Game Freak zmienia. Czy się dostosują, czy będziemy po prostu na rynku mieli dziesięć wersji Pikachu i każda będzie do innej edycji gry pasowała. A teraz szokująca informacja, przynajmniej dla mnie, ponieważ według nowego badania rynku z Sensor Tower, to gry wyścigowe w tym roku są najpopularniejszym gatunkiem gier, jaki jest dostępny. Według tego badania średnio jeden tytuł w tym gatunku sprzedaje około dwieście sześćdziesiąt tysięcy egzemplarzy. Na drugim miejscu mamy gry sportowe, które sprzedają około sto osiemdziesiąt tysięcy egzemplarzy, a na trzecim miejscu mamy do czynienia z grami shooterowymi, które sprzedają około sto sześćdziesiąt tysięcy egzemplarzy. Wynik mnie mocno szokował, nie sądziłem, że ściganki są tak popularne, ale trzeba pamiętać, że w tych gatunkach mamy bardzo duże rozbieżności, ponieważ ściganki liczą w sobie F jeden, jak i też Mario Kart. Niby obie gry m-, mówią o tym samym, ale jednak jest duża różnica w sposobie gameplayu i tak dalej. Podobna sytuacja jest z grami sportowymi, gdzie na przykład wiele ściganek mogłoby być dorzuconych właśnie do sportów, no ale tutaj traktujemy je oddzielnie. Trzeba też pamiętać o tym, że najlepsze strzelanki w tym roku dopiero wychodzą, jak Battlefield, Arc Raiders czy też C O D siedem. I prawda jest taka, że dopiero po zakończeniu roku okaże się, kto jest liderem. Ale w tym momencie bez wątpienia ściganki prowadzą i pokazują mnie po raz kolejny, że mimo że interesuję się grami, to najwyraźniej żyję w swoim bąblu, ponieważ nie spodziewałem się takiego wyniku i sądziłem bardziej, że ściganki wymierają, a tu taka zmiana.
Pico Park to gra darmowa, która miała być płatna. Parę dni temu na Steamie wybuchła mała burza, a to dlatego, że indie developer poinformował, że jego tytuł, który dostał aktualizację we wrześniu, miał być płatny po dwóch tygodniach, stał się przez jego pomyłkę darmowy do końca życia. Sytuacja wygląda tak, że gra była wydana cztery lata temu, dev postanowił ją, ten tytuł zaktualizować i przez dwa tygodnie chciał, by gra była za free. Ale okazało się, że Valve nie pozwala wam podnieść ceny gry, jeżeli obniżyliście ją do zera i ustawiliście jako darmową. W takiej sytuacji technicznie ten tytuł będzie do końca świata za darmo. I wiele osób się oburzyło, w tym wielu deweloperów, uważając, że twórca Pico Park powinien iść do sądu z Valve. Ja osobiście uważam, że nie powinien i uważam, że to może być po części akcja marketingowa, ponieważ gra ma już cztery lata, popularność jej nigdy nie była jakaś gigantyczna, dzięki temu, że stała się darmowa, deweloper na pewno zyskał sporą rzeszę fanów i o tym przecież teraz też gadamy, więc to nie wygląda dla mnie, że było jakby to niecelowe działanie. Bo jest jeszcze jedna rzecz, o której wielu devów nie chce mówić, to jest fakt taki, że mogą zawsze napisać do Valve'u lub też mogą zamknąć produkcję. Jeżeli naprawdę zależy deweloperowi na zarabianiu, zamyka tą kartę Steamową i otwiera nową. Jak mi ktoś powie, że to jest niemożliwe, bo Valve nie przepuści, to prawda jest taka, że jest to możliwe i robią to deweloperzy non-stop. Zauważcie, że w swoich bibliotekach możecie mieć jeszcze stare zapisane karty z bet różnych tytułów, a tytuł po premierze dostaje nową kartę. Więc jest to możliwe, że można zamknąć grę i otworzyć drugi raz de facto to samo, pod trochę zmienioną nazwą, zamiast bety dodać po prostu New Edition, które de facto było tu w aktualizacji. A teraz przejdźmy do Stanów Zjednoczonych, gdzie rozwój A I nie zatrzymuje się i obecnie de facto leczy ludzi z depresji. Przynajmniej tak tłumaczy się pracownik Departamentu Energii, który, by uleczyć się z tej depresji, postanowił zuploadować prawie dwieście tysięcy zdjęć pornograficznych do komputerów tego departamentu, czy też serwerów, po to, by je wykorzystać, by A I nauczyło się na ich podstawie, y, móc generować grafiki takie, jakie on potrzebuje, by depresja od niego odeszła. Takie tłumaczenie jest dosyć zabawne, realistyczne być może, ale niezależnie od tego, jak widać, rozwój A I nie zahamowuje się, lecz przyspiesza i to w bardzo ciekawych kierunkach. Systemic War, gra polskich deweloperów, jest obecnie do przetestowania na platformie Steam i od razu wywołała całą masę krytyki, która nie jest znoszona przez deweloperów za dobrze.
Sytuacja wygląda tak, że graficznie tytuł wygląda troszkę staro. Do tego wysoki poziom skomplikowania oraz wykorzystanie A I w bardzo wielu miejscach nie podoba się graczom. O ile na Steamie te wypowiedzi można traktować jako prawdziwą krytykę, to na Exie toczy się wojna, ludzie najeżdżają na deweloperów jak tylko mogą. I z tego też powodu deweloperzy chyba pękają, ponieważ na Exie pojawiły się komentarze od nich typu: jeżeli grafika ci się nie podoba, zrób lepszą. Jest to fantastycznie podejście, na pewno zyska wielu fanów ten tytuł dzięki takiemu y, zaskarbianiu ich przez deweloperów, ale dla mnie jest to dosyć prawdziwa sytuacja, ponieważ wydaje mi się, że deweloperzy naprawdę włożyli dużo energii i sił, by stworzyć tą grę i na chwilę obecną jeszcze nie nauczyli się, że gracze, szczególnie na Exie, są bardzo krytyczni. Powinni pamiętać, że czy to na Twitterze, czy to na Steamie niewielu graczy procentowo się wypowiada, a ci, którzy to robią, zazwyczaj mają jakiś problem, a nie dlatego, że im tytuł się podoba. Więc ja bym bardziej patrzył, jak dużo komentarzy pochodzi od prawdziwych graczy na Steamie i starał się poprawić rzeczy, na które oni tam narzekają. A Twitter, jak wiemy, to bagno i bym sobie odpuścił. Taka rada. Tym bardziej chaotycznym materiałem kończymy na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba, lajka, komentarz, podbicie. Bye bye!